Hej, witam wszystkich serdecznie oraz zapraszam na kolejną lekcję, na której z racji tego, że za oknem robi się coraz cieplej, nauczymy się mówić o wakacjach. Poznamy parę ciekawych słówek oraz dwie konstrukcje z czasownikiem ir, które mogą nam się przydać przy planowaniu wyjazdu. Na rozgrzewkę parę prostych zdań. Este verano he ido a la costa. Tego lata pojechałem nad morze. Hemos ido de vacaciones. Pojechaliśmy na wakacje. Nunca he estado en la montaña. Nigdy nie byłem w górach. Esta semana he ido al campo. W tym tygodniu pojechałem na wieś. I krótki dialog. Oye, Carlos, ¿qué has hecho este verano? Pues he ido de vacaciones a Italia. Me lo he pasado muy bien. Qué bien. Yo he estado en Italia dos veces. Me encanta este país. ¿Has visto muchos lugares interesantes? Sí, claro. He ido a Roma, Venecia y también he estado en la costa. Me lo imagino, te gusta mucho nadar. Sí, he nadado en el mar y en la piscina. ¿Y tú? ¿Qué has hecho estas vacaciones? Pues he ido a la montaña, no he salido al extranjero. También me lo he pasado fenomenal. W naszym dialogu pojawiło się parę ciekawych słówek oraz wyrażeń, jak również czas przeszły, który poznaliśmy na poprzednich lekcjach. Oto najważniejsze z nich. He ido de vacaciones. Pojechałem na wakacje. Me lo he pasado muy bien. Bardzo dobrze się bawiłem. Me encanta este país. Uwielbiam ten kraj. Has visto muchos lugares interesantes? Widziałeś dużo ciekawych miejsc? He estado en la costa. Byłem nad morzem, dosłownie na wybrzeżu. Me lo imagino. Wyobrażam sobie. No he salido al extranjero. Nie wyjechałem za granicę. I dodatkowe słówka związane z wakacjami. El mar. Morze. El lago. Jezioro. La playa. Plaża. El campo. Wieś. Pole. La piscina. Basen. El bosque. Las. El pueblo. Miasteczko. La montaña. Góry. La excursión. Wycieczka. El viaje. Podróż. Las vacaciones. Wakacje.
Poznamy teraz dwie konstrukcje z czasownikiem ir, który na język polski tłumaczymy jako iść oraz jechać. Czasownik ten jest nieregularny, jego odmianę poznaliśmy na jednej z poprzednich lekcji. Jest ona dostępna również na mojej stronie internetowej. Te konstrukcje to ir a oraz ir de. Będą one tłumaczone jako iść, jechać do, czy też iść, jechać na. Jednak jest między nimi pewna różnica. Ir a będziemy stosować, gdy chcemy powiedzieć, że jedziemy do jakiegoś konkretnego miejsca, na przykład do lasu, w góry, nad morze. Na przykład ir a la playa, iść, jechać na plażę, ir al campo, iść, jechać na wieś, ir al bosque, iść, jechać do lasu, ir a la montaña, jechać w góry. Natomiast konstrukcji ir de będziemy używali z takimi wyrażeniami jak vacaciones, excursión, viaje, jak to zostało przedstawione na slajdzie, czyli ir de vacaciones, ir de excursión, ir de viaje. Jechać na wakacje, jechać na wycieczkę, jechać w podróż. I na zakończenie naszej lekcji parę zdań. Este año todavía no hemos ido de vacaciones. W tym roku jeszcze nie pojechaliśmy na wakacje. Esta semana dos veces he ido al bosque. W tym tygodniu dwa razy poszedłem do lasu. Nunca he ido a la montaña. Nigdy nie pojechałem w góry. To by było na tyle, jeśli chodzi o naszą lekcję poświęconą wakacjom. Życzę owocnej nauki. Zapraszam do komentowania, lajkowania oraz odwiedzenia mojej strony internetowej, na której możecie znaleźć mnóstwo ciekawych oraz darmowych materiałów do nauki języka hiszpańskiego.